Cześć, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. Samurai to legendarny zespół muzyczny z uniwersum cyberpunka, wykonujący tzw. chrome rock, nurt będący połączeniem różnych gatunków, najwięcej czerpiący jednak z heavy metalu. Jego utwory w grze Cyberpunk 2077 wykonała szwedzka grupa punkowa Refused. Dla Samuraja muzyka poza pasją, pieniędzmi oraz sławą była przede wszystkim formą sprzeciwu wobec rosnącego w siłę korporacjonizmu. Jego członkowie reprezentowali ruch rockerboyów, ulicznych artystów, charyzmatycznych frontmenów, których koncerty zazwyczaj kończyły się zamieszkami, w których ludzie inspirowani antysystemowymi hasłami dawali upust swojemu niezadowoleniu z korupcji, powszechnego wyzysku i nierówności społecznych. Ulubionym celem muzyków była japońska korporacja Arasaka, z którą Johnny'ego połączyły prywatne porachunki. Walczył z nią nawet po śmierci. Samurai powstał w 2003 roku z inicjatywy Johnny'ego Silverhanda i Kerry'ego Eurodyne'a. Panowie grali na gitarze i odpowiadali za wokal. Poza nimi tworzyli go także basista Henry, perkusistka Denny oraz klawiszowiec Nancy Hartley, która zresztą wymyśliła nazwę zespołu. Zainspirowała ją historia samurajów oraz to, że byli gotowi umrzeć za sprawę, nawet jeśli stali po złej stronie. Ta ślepa lojalność była czymś, z czego wszyscy oni szydzili. Logiem zespołu, wbrew powszechnej opinii, wcale nie została maska wojownika, tylko oni, demon z japońskiej mitologii. Samurai swą karierę zaczynał grając w małych klubach i barach w Night City. Ich pierwszy koncert odbył się w Red Dirt, później widywano ich w Palladium, Destiny czy Nexus. Jeszcze w 2003 po występie w Rainbow Cadenza członków zespołu zaczepił Jack Masters, prezes Universal Music, jednej z największych wytwórni muzycznych w Ameryce. Był pod wrażeniem, dlatego zaproponował im kontrakt. Mimo że początkowo myśleli, że to żart, okazało się, że facet nie kłamał. Oferta była życiową szansą, która mogła się już nie powtórzyć, dlatego z niej skorzystali. W ciągu 3 tygodni Johnny i Kerry złożyli podpis i przystąpili do nagrania pierwszego albumu oraz przygotowań do trasy po największych miastach na całym świecie. Ich singiel Blistering Love szybko stał się numerem 1 w Europie. Debiutancka płyta Samuraja także okazała się wielkim sukcesem. Koncerty grupy gromadziły tłumy. Udało im się zapełnić całe Wembley. Zespół wydał łącznie 6 albumów, z czego kilka z nich to zapisy koncertów. Niestety w 2007 roku pojawiły się pierwsze problemy. Nancy wyszła za mąż za człowieka, który się nad nią znęcał, fizycznie i psychicznie. Chciał, by opuściła samuraja i zamknęła się w domu. Mimo że początkowo pragnęła to ukryć, w końcu podzieliła się całą historią z Johnem i Kerrym, którzy postanowili zrobić z gościem porządek. Niestety tego dnia Nancy nie wytrzymała i wyrzuciła go przez okno z 83 piętra. Została aresztowana i skazana na 7 miesięcy pozbawienia wolności. Przez cały czas odsiadki reszta grupy ją wspierała.
Gdy wyszła, zamierzała wrócić do przyjaciół. Niestety przez ten czas w Samuraju doszło do rozłamu. Wszyscy się od siebie oddalili. Każdy miał inną wizję przyszłości i ambicje. Tak też w 2008 roku podjęto decyzję o rozwiązaniu zespołu. Henry rozpoczął pracę nad prototypem interfejsu ludzkiego mózgu. Denny dołączyła do grupy Mastermind, a Nancy zmieniła imię i nazwisko na Ben Isis. Została telewizyjną reporterką. Johnny i Kerry prowadzili działalność solową, często koncertując razem, kultywując dziedzictwo samuraja. W 2013 roku przed atakiem na Arasaka Tower Silverhand stworzył dwa legendarne utwory, które zazwyczaj przypisuje się samurajowi: Chippin' In oraz Never Fade Away, jego opus magnum, które stanowiło symbol sprzeciwu dla kolejnych pokoleń. Powiadają, że Samuraj zebrał się ponownie w 2020 roku, by ruszyć z kolejną trasą koncertową, jednak ze względu na data crash, czyli zniszczenie starej sieci, duża część informacji, w tym o historii zespołu, została bezpowrotnie utracona. W 2077 roku wiele osób uważa to za żart, a samego Samuraja za zespół, który nigdy nie odniósł większego sukcesu, który był jedną z wielu ulicznych kapel tamtych czasów. Ostatni wspólny koncert Johnny'ego i Kerry'ego miał miejsce 20 sierpnia 2023 roku w klubie The Hammer, tuż przed operacją Firestorm, podłożeniem bomby jądrowej w Arasaka Tower przez Johnny'ego Silverhanda w dniu jego fizycznej śmierci. Prawdziwi fani Samuraja pamiętali o nim nawet 70 lat po tym, jak zakończył działalność. Z całej piątki najlepiej ułożyło się Kerry'emu, który został gwiazdą muzyki na skalę globalną, bogiem rocka. Johnny'ego natomiast zapamiętano jako terrorystę, który doprowadził do zniszczenia Night City. Reszcie układało się różnie. Najgorzej chyba Henry'emu, który po wypadku z interfejsem musiał przejść odbudowę umysłu, po czym został ćpunem. Spotykał się z Denny, która wielokrotnie próbowała wyciągnąć go z szamba. W ramach jednego z zadań w Cyberpunk 2077 możemy ponownie zebrać członków Samuraja, by wraz z nimi zagrać ostatni koncert. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Dajcie znać, który utwór Samuraja jest Waszym ulubionym i czy w ogóle lubicie taką muzykę. Do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!